Oh. Heja, z tej strony Eleven, to jest ponownie Ultimate Custom Night. Chyba miałem przed chwilą nagrywać film z Ultimate Custom Night. Skończyło się tym, że nagrywałem film pogadankowy, który prawdopodobnie widzieliście wczoraj. Teraz czas może za za zabrać się do roboty i skończyć pozostałe challenge. Dalej nie wierzę, że mam to za sobą. To jest absolutnie popaprane. To powinno być teraz easy. Old Friends. Wiem dokładnie, jak działa Bonnie, wiem dokładnie, jak działa Foxy. Reszta nie sprawi mi problemu kupić jedną pluszankę easy. I Toy Fredongo. Nie zapomnieć o nim. I kukiełka. Spróbuj, spróbujmy to przejść. Jeżeli mnie bardzo będzie wkurzać ten challenge, defcoinuję Toy Freddy'ego i nie będę się z tym chrzanił. Nie pamiętam, jak się w to grało, od, od pięćdziesiąt dwadzieścia w to zwyczajnie nie grałem. Okej. Może pozbierajmy te... Pozbierajmy coiny. O shit, <laughs> o shit. Dobra, nie. Taktyka jest taka, pozbierać coiny na pluszankę od razu. Muszę kliknąć piątkę, żeby zrobić kukiełkę, żeby kukiełka się trzymała w miejscu. Biorę trochę taktyk z pięćdziesiąt dwadzieścia, bo, bo nie chce mi się jej robić ręcznie. To nie będzie miało sensu. Um, hmm, hmm. Tego typa trzymamy z daleka. O nie. Halo? Co? Dobra, Toy Fredongo. Ja ci, jak ja cię please, to ja nawet nie. Zbieramy coiny, zamykamy typa. O nie. O nie, Chica. Niepotrzebnie zmieniłem muzykę. Stop! O, się tak bardzo gubię w tym. Stop. To jest easy, Elek. Za każdym razem, kiedy podnosisz kamerę, zamykać lewy i prawy szyb wentylacyjny. Piątka. Ogarnij Toy Fredongo najpierw. Toy Fredongo, cacy. Nie muszę się martwić o wentylację. Więc po prostu zostawimy tak. Popełniam głupie błędy. Jesus, ten challenge będzie cięższy niż myślałem. To jest dzikie, bo tutaj zupełnie inaczej się gra niż na pięćdziesiąt dwadzieścia, więc część taktyk działa, ale to dalej jest popaprane.
Muszę uzbierać jak najwięcej coinów. No typie. Zmień to. Czemu się Foxy nie zmienia? Gościu! Ehe, e, tak, to ten koleś, co przyszedł pięćdziesiąt dwadzieścia, nie radzi sobie z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. trzynaście, a pięćdziesiąt? What the actual fuck? Mm. Czemu ja... O nie, ja robię taktykę na pięćdziesiąt dwadzieścia, nie? Czemu ten Foxy się nie zmienia? To jest dla mnie istotne, że on powinien... O ty szczylu.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
W sumie? sześćdziesiąt stopni. Usuwamy ciula! Okej, od tego się już nie musimy martwić. Teraz tylko Foxy. Dobra. Sorry, ale nie zamierzam się z nim chrzanić. To i Freddy jest naprawdę nie. Zróbmy te challenge po prostu. Przełączamy na pozytywkę. Easy. Zaraz nie. O nie, baby, baby, baby. osiemnaście procent mocy. Elo. Okej, wyczerpałem moc. Jak? <laughs> um, na baby nie miałem jak uzbierać coinów, ale baby przychodzi chyba późno. O, okej.
I recognize you, but I'm not afraid of you.
Not anymore.
Not anymore.
Uh, I'm so scary. Uh, Tickle Fingers is coming. Uh. Trwałem do trzeciej defkonując Funtime Freddy'ego. Toy Freddy'ego.
Guys, to jest problem, na, polega na tym, że ja muszę zdobyć dwadzieścia faz coinów na, na baby. A nie mam... Nie mam gdzie ich zdobyć. Czemu? O, you Tickle Monster! Widzicie, każdy tryb tutaj... O, patrzcie, pięćdziesiąt dwadzieścia all over again. Co ja robię? Elek. To jest właśnie to, że pięćdziesiąt dwadzieścia to nie jest ultimate taktyka. Tylko tutaj trzeba robić różne rzeczy.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Niego możemy klikać. Eee...
Looks like something bad happened.
Okej, obsrałem się, będę szczery, obsrałem się. Chciałem, mogłem wziąć dziesięć fazcoinów, żeby, żeby, żeby ogarnąć baby, ale właśnie nie zdążyłem. Mogę zrobić taktykę na pięćdziesiąt dwadzieścia. Teoretycznie tak, ale to będzie za łatwe. To jest, znaczy, może nie nawet tyle łatwe, ale to będzie dzikie, bo nie, uzbier- nie uzbieram fazcoinów, to nie... To wszystko ma swoją inną taktykę. Potrzebuję więcej coinów. Okej. Mam dwadzieścia coinów. Fuck! Nie jest dobrze. Chłopaki, nie jest dobrze. Okej, ta gra jest, ta, ta gra jest dalej ciężka. Oh shit. W sensie, nie żebym się nie spodziewał, że ona ma być ciężka, ale chyba większa ilość postaci umożliwia ci szybsze zdobycie fazcoinów do wy, yy, wykupienia kogoś. Um, shit. Zmieniamy zaraz Foxy'ego tylko. Baby!
Looks like
Baby, ja cię please, dopiero zbierałem coiny, baby! Jak ja cię please! Dopiero uzbierałem coiny! Przez pierwsze czterdzieści sekund nic nie przychodzi właściwie pod drzwi, może nie czterdzieści, dwadzieścia, ale nie, to nie znaczy, że nie muszę niczego używać takiego. Typu zamykanie drzwi. O, obu was przyszło, fajnie, fajnie, fajnie się bawicie. Fast Donger. O no, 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 no. Zmieniła się muzyka, myślałem, że się nie zmienia, myślałem, że nie kliknąłem, nie słyszałem muzyki, zmieniła się, ona się... <laughs> Ha, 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 jak zmienisz muzykę dwa razy, kiedy jej nie potrzeba, to Chica auto jumpscare, nie? Shit, man! Baby, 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 please, baby. Okej.
Okej. To, mo- to może się udać.
How may I...
Nie ruszaj się, Foxy. Siedź. Czy ja kliknąłem? Nie chciałem nic klikać. Dude.
If I get jump scared, you get jump.
Toy Fredongo. Toy Fredongo. Myślałem, że to już mamy za sobą.
If I get jump scared, you get jump.
Zamknij kurwa ryj, ja cię proszę, zamknij ryj. Zamknij ryj. Potrzebuję więcej pieniędzy, halo.
Uh-oh, how unfortunate.
No!
Uh-oh, how unfortunate.
Czy ty sobie jaja robisz?
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Yar, what can I do?
Bonet, jak ja cię please. O no. Okej. Teraz zbieram na Devcoina. Mam osiem procent mocy. Mam osiem procent mocy. Okej. Ok. Ok. Mogę to pojechać taktyką typowo na pięćdziesiąt dwadzieścia, liczyć na to, że tutaj Fredongo nie przyjdzie. Któregoś razu nie przyjdzie i to zadziała. A po prostu go wywalę. O nie! O! Okej, pluszanka kupiona. Teraz patrzeć tylko na Foxy'ego. Żeby się skubaniec nie ruszał. Jest Bonnie, więc nie powinien się ruszać. Okej. Och, to było dziwne. Usunąłem Fastdongera, kupiłem pluszankę.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Okej. Power. Potrzebuję tej mocy.
Czekamy chwilę. I zaraz z powrotem. Okej. Zmieniliśmy figur figurkę Foxy'ego na Bonniego, powinno być cacy. Teraz chłodzimy. Żeby za szybko nam wentylacja nie siadała. I przy okazji to nam oszczędza energię. Ok. Teraz to jest praktycznie pięćdziesiąt dwadzieścia. Usunąłem Fastdongera, co było trochę nie fair, ale gra na to pozwala. Przepraszam, ale ten challenge z nim jest naprawdę okropny. Powinno dać radę. Chyba. Może. Nie wiem. Nie chłodzę już. Po prostu oszczędzam energię. Tylko tyle. Nie! Shit! Nie dam rady. Zabiją mnie. Fuck!
Jar, me bird likes you, so I'll do.
Nawet z Defcoinem, nawet z Defcoinem i trikami na Foxy'ego, ten challenge dalej jest ciężki. The fuck, man? Okej, zbieramy coiny i mam sugestię. Zrobimy to inaczej. Po prostu chcemy przejść te challenge, jednak nie chcemy się z tym bawić. To nie jest takie fajne, jakby się wydawało. Więc... Um, Okej. Usuwamy tego typa. Shit, man! Jeszcze raz. Dobra, teraz idziemy po całości, tak jak robiłem przedtem. Chcę... <laughs> Już mam dość tego challenge'a, nie. Toy Freddy... Challenge, w którym jest Toy Freddy, to nie jest dobry challenge. Nie widzę nic. O, o, kukiełka! Co, jak szybko? Damn, boy! Okej, okej, teraz to mamy. Mówię wam, teraz to mamy, chłopaki. Będzie dobrze.
Uh-oh, how unfortunate.
Didi, co?
Uh-oh.
Ona już pewnie biegnie, nie słyszałem, bo Didi się kurwa śmieje nad tym, no. O, O, jestem zły. Proszę, dajcie mi Fastdongera usunąć po prostu. Ja was please. Jak ja was please, to, to wy nawet nie. To ja nawet nie. Elek, belek, kartofelek. No! No! Nie uzbieram na nią tego. Muszę zrobić to pięćdziesiąt dwadzieścia style, bo nie uzbieram tego, co mam uzbierać. Nie mogę zejść z tamtej kamery, tyle. I liczyć, że Foxy nie przyjdzie. Troszkę bez sensu. Shit! Fuck! Disgusting! Ta gra jest cięższa, gdy nie masz taktyki. LOL, obviously, Captain, o, Captain Obvious się odezwał. Jesus, ty... Serio? To taktyki sprawiają, że gra jest łatwiejsza? Nie gadaj! Serio, Eleven? Kto by kurwa pomyślał? Take it easy. Take it easy, bro. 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 Easy. O Jezu, jakie bogactwo! Dajesz. Jedziesz z typem. Dobrze, pięknie, cacy, stuk, stuk. Kur... Tyle bogactwa spotkałem, patrzcie, patrzcie jak spaprałem. Muszę po piętnastu sekundach włączyć pozytywkę. Cokolwiek robię, włącz zasraną pozytywkę po piętnastu sekundach. Co? No come on! Już to miałem. Pomyliłem się o jeden przycisk. Wpuściłem męgl i nie słyszałem, czy gra pozytywka, czy nie. Pomocy. Potrzebuję coinów. Pilnie. Please deposit. Five coins. Please. What? Czy on uciekł? Czy on już uciekł z Pirate Cove? O nie. To by oznaczało, że on już przyjdzie i tak, i tak. Shit. Nie podoba mi się to. Help. I need a healing.
Yarg, how may I be of service to ya?
Eee. Pokaż Foxy'ego, pokaż Foxy'ego. Jest, okej. Dalej siedzi ten Foxy, czyli dobrze, jest na tyle, o ile flashbacki z Wietnamu.
Um, sześćdziesiąt stopni, to mi bardziej pomoże. Shit, man. Shit, man. To, mo to może nie wyjść. To może tak bardzo nie wyjść. O nie. O nie.
Jar, what can I do for you?
Come on. O nie. No come on!
The others are like animals, but I am very aware.
Flashbacki z Wietnamu są za silne! Come on! To muszą być jakieś jaja. Jaja sobie, żartujecie sobie ze mnie. Dobra, ale już przynajmniej docieram do końca i <laughs> jadę taktyką pięćdziesiąt dwadzieścia praktycznie, więc... Chociaż nie, wykupuję... Wiecie co? A nie to. Uzbierajmy pięć coinów na Fastdongera. I tyle. dziesięć coinów, nie pięć. Lol. Please deposit five coins już mi za bardzo weszło, nie? What?
That game was totally rigged.
On jest zgięty? On jest zgięty! W ilu on jeszcze challenge'ach jest gnój? Chaos jest na piątce. Tu go nie ma, tu go nie ma. Okej. Jest w jednym challenge'u poza tym. Na pięciu inteligencji. Czyli temu nie robi większej różnicy, bo i tak jest złamasem. Ehm, przetrwamy to, przetrwamy wszystko. Przetrwamy pięćdziesiąt dwadzieścia. Przetrwamy i to. Możemy pierwszą zamknąć drzwi. To jest też fajna opcja. Daje mi więcej czasu. Ok, niedużo więcej. Damn, fucker. Damn, bo... Damn, boy! He's thick! O, typie, kuźwa! Um.
Ostatni coin, please. Ostatni. Dziękuję. Bye bye Fazdongo. Bye Lando. W ogóle wszystko. sześć sekund. Cacy, stuk stuk. Easy.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Jak ona... Jak ona doda plusztrapa, to będę zły.
Yarg, how may I be of service to ya?
Mm. Miniriny, easy. Foxy! Ja cię proszę. Okej. Miniriny mi nic nie przeszkodzą. Miejmy to za sobą. Nie potrzebuję już od niego nic, więc... Może jednak nie. Nie klikaj mi tego ptaszka, bo to jest ryzyko. Jednak. No typie! Typie! Wywalaj! Ok. Not bad. A nawet nie mam czasu wytłumaczyć, co robię, bo tu jest tyle rzeczy, rzeczy, rzeczy do skupiania się. To jest jak pięćdziesiąt dwadzieścia prawie, ta część. To jest końcówka pięćdziesiąt dwadzieścia. Jak najdłużej przetrzymać, żeby nic do ciebie nie przyszło. Bez podnoszenia kamery, bo wtedy wszystko atakuje. Większość znaczy się. Ale trzeba resetować wentylację, więc... To już jest odruch.
Foxy, musisz się teraz zmienić. Foxy? Foxy, minęło sześć sekund, nie wkurwiaj mnie, typie. Jak ja cię pryl, jak ja cię plyz, Foxy. Foxy, jak ja cię plyz. Okej. Dobra. Mamy to. O ile czegoś nie w dupie głupio, to to mamy. dwadzieścia procent energii. Nie, ptaszku. Nie! Nie dam się teraz na to wrobić. Skończyłem. I'm done. Dałem radę. Prawda? Prawda, że dałem radę? Czy będę musiał jeszcze... Okej. <laughs> Wolałem to zrobić. Mogło się ściemnić przed ekranem i mogli mi wszyscy wyskoczyć. Nie chciałem tego. Okej. Okej, załatwione. To mi zajęło dużo za długo. Prawie godzinę. Cacy. Cacy, I guess. Um, mam godzinę materiału do zmontowania. Zostawię to jako jeden film, bo ponieważ nie mam miejsca na dysku. Mam wszystkie live'y z pięćdziesiąt dwadzieścia jeszcze, które zajmują jakieś, nie pamiętam ile to było, dwieście trzysta gigabajtów razem, które muszę zmontować w jedną wielką kompilację pięćdziesiąt dwadzieścia. Więc e, kolejne trzy challenge zostawię na jeden film, ewentualnie na kolejne dwa. Sorry, że tak rozdrabniam, to mi zajęło dużo dłużej niż sądziłem. Chciałem to na dwa filmy zrobić, w sensie dwa challenge tu, dwa challenge tam. Easy. Ale jednak jestem łajza i ciota i nie potrafię grać. Także to tyle na ten odcinek, dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Na razie.